Spragnieni miłości. Reportaż z Katolickiego Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii Exodus w Białymstoku. Jak wygląda polska rodzina? To pytanie wielokrotnie zadawaliśmy sobie w Katolickim Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii Exodus w Białymstoku, powołanym w dwa tysiące szóstym roku przez Stowarzyszenie Dzieła Nieustającej Pomocy. Obojętność, brak właściwej komunikacji, konflikty, awantury, złe emocje, wreszcie groźne patologie. Wysokie koszta takiej rodzinnej aury ponoszą dzieci i młodzież. O to, jaka jest skala problemu, zapytaliśmy księdza Grzegorza Boraczewskiego, założyciela i dyrektora ośrodka Exodus.
W tej chwili problem niedostosowania społecznego rośnie. I myślę, że rośnie w zastraszającym tempie. Jakiś czas temu obejrzałem w telewizji program, w którym podano dane statystyczne z miasta Warszawy, z jednej dzielnicy Pragi, gdzie powiedziano, że w tej chwili jest około tysiąca młodych ludzi wałęsających się po ulicy, które za kilka lat zasilą właśnie tego typu ośrodki socjoterapeutyczne lub młodzieżowe wychowawcze. W skali kraju jest to ogromny problem społeczny. Dlatego też myślę, że ważne, ważna jest praca takich ośrodków. One są na dzień dzisiejszy, one rosną jak grzyby po deszczu. W ostatnich kilku latach powstało tych ośrodków kilkadziesiąt w Polsce, a w tej chwili do ośrodków socjoterapeutycznych oczekuje ponad tysiąc pięćset osób na przyjęcie, natomiast do ośrodków młodzieżowych wychowawczych ponad sześćset osób.
Młodzież w ośrodku rodzi się na nowo. Uczy się odpowiedzialności i szacunku, przyjaźni, zaufania i miłości. Dlaczego ci młodzi ludzie wyrokiem sądu trafiają do takich ośrodków?
Takim najprostszym problemem to jest po prostu nierealizowanie obowiązku szkolnego, który jakby na poziomie gimnazjum, akurat tutaj jest tylko gimnazjum, który po prostu jest obowiązkowy. Natomiast są problemy, prawda, typu kradzieży, bójek, włamań, narkotyki, alkohol, co się wiąże, prawda, z tym, że mają niektórzy, nie mówię, że wszyscy, ale niektórzy mają takie wzorce wyjęte po prostu z domu.
Rodzina we współczesnej cywilizacji staje się coraz częściej zbanalizowanym tłem w reklamach, które sprzedają zupy w torebkach lub kawę rozpuszczalną. Również aura kreowana przez wiele mediów zdaje się sprzyjać postawom wrogim rodzinie.
Czasami się zastanawiam, że trzeba by było zorganizować takie ośrodki dla całych rodzin, bo dzieci, które trafiają do naszego ośrodka i tak jak patrzyłem do wielu innych ośrodków, efekt ich zachowania jest spowodowany niestety, ale niewłaściwym funkcjonowaniem rodziców. I powiem szczerze, że kiedy podejmu-, podejmujemy próby terapii rodziców, współpracy z rodzicami, obligujemy ich do tego, żeby, żeby trzymali tutaj z nami kontakt, żeby poszli na terapię w miejscu swojego zamieszkania, żeby trochę zmienili swój sposób podejścia do dziecka, napotykamy bardzo często z ogromnym sprzeciwem i powiem szczerze, że jest to bardzo trudna współpraca.
Jakie wartości i przekonania wpaja się wychowankom ośrodka? Co musi się wydarzyć w ich umysłach, by mogli powrócić do społeczeństwa, którego obojętność jest jednym z powodów, dla którego ci młodzi ludzie popadli w konflikt z prawem?
Te wartości, które niesie za sobą katolicyzm, chrześcijaństwo, myślę, że są wyznawane przez większość ludzi w społeczeństwie, nawet tych, którzy nie są katolikami czy chrześcijanami. To są takie podstawowe wartości typu uczciwość, szczerość, otwartość, prawdomówność. Tego tutaj uczymy i na bazie wiary też staramy się im to pokazywać.
Resocjalizacja w potocznym odbiorze traktowana jest jako pewna fikcja, coś, co w Polsce nie daje żadnych rezultatów. Czy praca z tak zwaną młodzieżą niedostosowaną społecznie może skończyć się sukcesem?
Dla nas już efektem jest chociażby to, że rodzice, którzy przyjeżdżają na przykład na odwiedziny, widzą zmianę w swoim dziecku, widzą, że to dziecko inaczej reaguje, inaczej się zachowuje, jest bardziej otwarte, czy też potrafi mówić o swoich problemach. Jeżeli chodzi o takie sukcesy bardzo duże, typu opuszczenie przez kogoś placówki i ułożenie sobie właściwie życia, właściwie mamy dwie takie osoby, które jakby już sobie to życie poukładały. Jedna z tych osób była za granicą, pracowała w tej chwili, zakłada już nawet rodzinę tutaj w Polsce. Druga osoba skończyła szkołę, w tej chwili studiuje, także myślę, że to też jest jakiś taki widoczny efekt, sukces naszej pracy tutaj.
Pierwszą firmą, która aktywnie włączyła się w promocję i finansowe wsparcie dla ośrodka Exodus, jest eProfit System z Warszawy. piątego marca dwa tysiące dziewiątego roku przekazała młodzieży edukacyjną grę Cashflow, uczącą zarządzania finansami. Opiekę nad edukacją finansową zapewni trener finansowy i doradca z tytułem European Financial Consultant Bogdan Drewnowski.
Niezależnie od tego, jak dużo będziemy mieli ciepła i miłości, to w pewnym momencie życie codzienne wymaga myślenia. A finanse nas dotyczą wtedy, kiedy idziemy po chleb, czy cokolwiek, czy po kurtkę, bo idzie zima.
I myślę, że po prostu świadome życie i świadomość tego, kim oni są i co wiedzą, pozwoli im nawet w takich momentach, kiedy nie będą akceptowani, być może kochani, przetrwać.
Franciszka Staniszewskiego, prezesa eProfit System, zapytaliśmy, czy w interesie ludzi biznesu jest wspieranie ośrodków dla młodzieży, która weszła w kolizję z prawem.
Oczywiście, że tak, chociażby ze względów społecznych. No, jeżeli uda nam się w jakiś sposób no, wesprzeć te ogromne rzesze, jednak rosnące rzesze tej młodzieży troszeczkę zagubionej, błądzącej w powrocie do harmonijnego współżycia ze społeczeństwem, to będzie na pewno nasz wspólny sukces. Poza tym tak naprawdę no, kształtujemy też kolejne pokolenia. Wiem, że to brzmi jako takie wielkie słowo, ale jednak no, ta praca zaczyna się w formie takiej pracy u podstaw właśnie tutaj w tego typu ośrodkach, ale przede wszystkim oczywiście i w rodzinie. No i może dlatego, że ja również mam rodzinę, wielu moich znajomych też ma rodzinę, no jestem świadomy, jak bardzo ważne jest kształtowanie w obszarach, których być może no tej, tej formacji brakuje wychowankom takiego ośrodka, więc ja myślę, że jest to, jest to duży wkład w ich dobrą, lepszą przyszłość.
Jakie są marzenia wychowanków ośrodka Exodus?
Moje marzenie to, żebym został lakiernikiem. Do, dobrze płatny, płatny jest zawód i dobrze mi idzie, bo coś wiem w tym dziedzinie.
A co jest dla nich najważniejsze?
Teraz rodzina.
Ksiądz Grzegorz pracuje nad otwarciem kolejnych stacjonarnych placówek, które w podobny sposób przyjdą z pomocą potrzebującej młodzieży i ich zatroskanym rodzicom. Szuka kolejnego obiektu, który mógłby być przystosowany, przekształcony na potrzeby ośrodka socjoterapii lub młodzieżowego ośrodka wychowawczego. A także dalej realizować cele stowarzyszenia, pomagać rodzinom i młodzieży, zaszczepiać młodzieży takie wartości jak wiara, szacunek, uczciwość, właściwe relacje z Bogiem i ludźmi. eProfit System pozyskała już kilka firm i mediów do współpracy, której celem jest promocja Stowarzyszenia Dzieła Nieustającej Pomocy i realizacja multimedialnych projektów, z których dochód w całości zostanie przeznaczony na finansowe wsparcie misji stowarzyszenia. Wśród partnerów już w marcu dwa tysiące dziewiątego są między innymi Radio Vox oraz H-Division Film Studio, agencja multimedialna Five O'Clock, Liquid Vision, H dwa O Lifestyle i portal prasowy press office kropka p l.